Tak, i tak, i tak, i tak, i tak, i trzymaj go, i garda, garda, trzymaj gardę! A w okularach, w okularach bez sensu. Toyota Insider. Co mają wspólnego bokserskie rękawice z linią samochodów sportowych Toyoty oznaczoną jako G R?
Bo właśnie Toyoty z linii G R będziecie mogli zobaczyć podczas gali z okazji dziesięciolecia klubu Uniq Fight Club.
W związku z tym mamy dla Was nie lada gratkę. Już od dziś możecie uczestniczyć w jednej z trzech aukcji i wylicytować swój udział w zawodach G R Cup. To profesjonalne zawody na profesjonalnych torach wyścigowych z udziałem profesjonalnych kierowców, profesjonalnych instruktorów i oczywiście takich profesjonalnych sportowych Toyot serii G R. A Wy będziecie mogli przejechać po torze właśnie takim autem z naszym instruktorem. Warto powalczyć.
Cel jest szczytny. Zbieramy kasę dla dzieci z Centrum Zdrowia Dziecka.
Pot i łzy na sali treningowej, a potem w ringu, a w tle zapach spalonej gumy opon samochodowych. I tak oto motorsport łączy się z tym sportem bardziej tradycyjnym, ale cel jest szczytny, więc walczcie, licytujcie i wygrajcie swój los. Toyota Insider.